Hejka, koniec tutaj Ami z Zającami i dzisiaj nagrywam dla Was kolejny filmik. Słuchajcie, jak robię opening właśnie tych oto Labubu i jakbym miała gdzieś jakieś czerwone miejsce na skórze, to jakby co komar miał gryz. Więc dobra, openingujemy sobie najpierw to. Ostatni opening był mega mocny. Trafiły mi się aż dwa sekrety, więc słuchajcie, mega dużo. Aha, no i tak. Zizi nie chcemy, Baba nie chcemy, Hehe nie chcemy, bo ich już mam. Dada mam jakby podobnego do Dady. I ogólnie to najbardziej bym chciała Kuku albo Secret, czyli Kuku albo Secret. No więc co? Otwieramy opening. Sorka widzowie, nie wiem dlaczego, ale mi urwało nagrywanie, słuchajcie. No i dobra, mamy, słuchajcie, co to jest za kolor? Nie da się zobaczyć koloru, ej dobra. To jest jakiś szary? Chyba nie wiem, mam nadzieję, że nie powtórka. Więc dobra, ja lecę po nożyczki i otwieram. A nie, tutaj jest otwarcie, dobra. Okej. Ej, Jezus, jaki ładny! Kuku trafiłam! Ej, super, jupi! Jaki słodziutki w ogóle, patrzcie. Kawaii, mega słodki. Dobra, no to słuchajcie, teraz lecimy sobie, otwieramy drugie, makarona. Słuchajcie, mega słodki. Tego brałam w ogóle na zakupy. I niestety Big Energy Serii nie było w tym chińskim, w którym ja kupowałam, więc dobra. Nie zwracajcie uwagi na cenę. Ja bym chciała, wiadomo, Sea Salt Coconut. Toffee bym nie chciała, to jest toffee jak coś, tylko jest zamazany. Soy Milk jest spoko i Lychee Berry bym chciała. Green Grape też nie chcemy. No i Secret wiadomo, albo Sesame Bean, no też spoko, ale najbardziej Lychee Berry lub Sea Salt Coconut, albo Secret, nie? Więc dobra. W środku karty też również nie ma. I dobra. Coś jest różowego. Czyżby mi się trafił ten, którego ja chcę? Dobra. Otwieramy. Czekajcie. No. Nie możesz to otworzyć. <gasps> Ej. Ej, trafił mi się Lychee Berry, ale mam wrażenie, jakby one były z AliExpress. Ej, trochę, ej, dziwną, inną ma twarz niż ostatnio.
Kiciuś, nie jedz z tego. No, słuchajcie, no taki jest jakby pół na pół, że tak powiem, nie? Jakiś taki trochę krzywy jest. Jakby mógłby być lepszy. Więc nie wiem sama, który lepszy, patrzcie. Ocenka w komentarzach. Dobra, przynajmniej już mam. Nie mam powtórki, to się liczy, nie? Czyli jakby, bo wiecie, ja zbieram całą serię z tego, tak, jestem kolekcjonerką. Więc tak, toffee już mamy, green grape już mamy i lychee berry już mamy. Teraz słuchajcie, soy milk, sesame bean i sea salt coconut i secret jeszcze. As have a seat, Sisi, Dada, ty. Co? Ty. Już mam z tego cztery. Mam już Hehe, Zizi, Baba i Kuku. I jeszcze musimy trafić Sisi i Dadę, ale Dadę już mam podobną i jeszcze Secreta. No, także słuchajcie, jakby zakup nie aż taki zły. Ale ten super. Super, że go trafiłam. Bo jakby chciałam nareszcie takiego, wiecie, niebieskiego albo turkusowego, coś takiego. O kurczę. Ty, a sprawdźmy, jaki tutaj jest. Tu jest brązowy. Taki ciemniejszy. Jako secret. I mamy tutaj jeszcze watkę free. Dobra, no więc co? Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie. Wpadajcie na mój drugi kanał Amigra i na mój trzeci kanał Amciatka Boka i na mój kanał nadawczy na WhatsAppie i ten. I jeszcze na mojego TikToka, bo wbiłam 100 obserwujących na Softforkinia. Także jeżeli ktoś by się był ciekawy kto to, to ja tu jestem. No. I co? I jeszcze na mojego TikToka Ami z Zającami, Amelka jest Roblox Community. No. Także słuchajcie, to tyle. Jeżeli chcecie więcej openingów Labubu, to zostawiajcie łapki w górę. <laughs> Ja i tak się będę kupować. Ale no, zostawiajcie łapki w górę po prostu, bo czym będzie więcej łapek w górę, tym będzie więcej openingów z Labubu właśnie tymi pięknymi cudeńkami, słuchajcie. A ta wata mi gdzieś wypadła, a tu jest. Na spodnie mi spada. Dobra, także co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To bajo, narka, pa pa!